I już krzyczy.
Yes.
Dzień dobry, cześć. Pozdrowiłeś w sumie mógłbym powiedzieć, bo swoją cegiełkę dołożyłem. Zobaczycie na dzisiejszym odcinku, który właśnie składam. No jest trochę przesunięcia przez to wszystko. Jeden dzień tam był opuszczony.
No.
Przepraszamy. One day we don't post the movie, but we very sorry.
No, today.
No, one day.
Today.
The next day I... No dobra, no takie półtorej dnia tam wyszło. No.
Yeah, today.
Eee...
From the phone. No good.
No, także... No co zrobić, no. Nie, bo drugi dzień, drugi dzień to już te- telefonik, iPhonik, bo to telefonik to każdy może mieć, a ja mam iPhonika, co?
I think you can change the, the phone no good. My
No good. Yesterday, tak, i zobaczycie na dzisiejszym filmu, filmie. O. Jezu.
You know why too much water come inside the phone? So
Yeah, but the people in Poland say that the iPhone is uh, waterproof. The water no come to iPhone.
yeah.
Yeah. Dobra już.
Why the guy make story for me?
<laughs>
Okay, we come back. The guy make story.
Każdy w Azji, każdy w Azji wie, że iPhone jednak jest przepuszczalny. W końcu oni je produkują. No dobra, nieważne, nie o to chodzi. Chodzi o to, że y, dzisiaj puszczam filmik, no z wczoraj, niestety, bo wczoraj dość późno pracowaliśmy.
I think from the you know battery.
We worked too long yesterday, till the evening, eh?
Yeah. One o'clock come to five o'clock. <laughs>
More, I think six o'clock.
Five.
Five? No nie wiem, no tak czy inaczej, <laughs> no kambodżańskie warunki to jak w Polsce dwa tygodnie, no.
Show your hand. Show your hand. Show your hand.
Co? A, ja to już pokazywałem chyba na filmie, że o, człowiek nie robił.
And me.
Sina też odcisków się nabawiła. No ale dobra, pomogliśmy mamie. We help you mama. Eh? Odwdzięczyliśmy się w sumie za tą, za tą ba... O, trytytki świetnie wyglądają. Lubię. Lubię sobie, jak się chce zrelaksować, to właśnie na nie patrzę. Dobra. E, no, także za to przepraszamy. Staramy się wracać. Ja oczywiście też Sina mnie wygania do lekarza, ale na szczęście nie mogę. I cannot go to hospital today.
Yeah.
<laughs>
Chris feel better now. Yeah, don't watch bad.
Nie, bo ja właśnie nie chcę wydawać pieniążków, bo to idziesz do lekarza, to wiadomo, jak się przekracza takie drzwi, to tam zawsze coś się znajdzie. Sina, put the, flower, put the water here. Zobacz. Look. Daj już sąsiadowi. To trzeba też posprzątać tak naprawdę. Wylać jakimś czymś. Coś tam się porobi. Dobra. E, dzisiaj idziemy do miasta. Potem, bo są zawody. Dzisiaj... Dej, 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 dej. No dobra, te zawody, pamiętacie, co tak czasami na filmach mówię, po co te łódki mają na siedemdziesiąt osób?
I go to
Okay, buy me the pineapple, please. Or I don't know, jakiś <laughs> owoca, no. <laughs> Te arbuzy i ananasy są najtańsze, więc ja... <laughs> O, faworek już relaksuje się. <laughs> Także nie idę do lekarzy. Znaczy pójdę, no. Znaczy jak mnie zawiezie i zagoni, to pójdę, no ale akurat jest święto i, i ten, co ona mówi, że ten tam, gdzie mi chciała zabrać do takiego dla Khmerów, co tam grosze się płaci. Znaczy on nie jest otwarty, nie chcę powiedzieć, że jest zamknięty. Dobra, no, za dużo tłumaczenia, bo już się rozgadałem. W każdym razie przez to, że jest święto, nie mogę iść, bo, bo czegoś mi brakuje, no. No, także jedziemy do miasta i te łódki, co ja czasami pokazywałem takie długie, na tam siedemdziesiąt osób, pamiętam siedemdziesiąt dwa jakoś znalazłem. Ja nie wiem, jak to potem wyniki liczą, jak jest na pięćdziesiąt i na siedemdziesiąt, no nie wiem, nieważne. E, właśnie dzisiaj będą śmigać gdzieś tam, także pojedziemy, zobaczymy, jak się uda. I iPhone'ik się nie zepsuje w międzyczasie. E, bo już dwie i pół dychy, Jezu, dwie i pół dychy kosztował. Ale no mówię, jest ta tydzień gwarancji, tylko co on tam może zrobić? No grzeją się te iPhony. Gdzieś wygooglowałem sobie, grzeją się. Jeszcze tutaj wiadomo, że co ma się grzać, jak zawsze ciepło, nie? A może święta nie będzie. Też miałem wyjechać ze znajomymi, no ale nie pojechałem ze względu też na pewne rzeczy. Yy, ale znowu może jutro pojedziemy. No to ja wiem, że tak ogólnikowo mówię, bo to nie ode mnie są zależne rzeczy, dlatego jak ja bym mówił to jako ja, to bym powiedział tak, jutro wyjeżdżam, ale to jest tam pięć osób w koło i ja tu jedna tam powie, że nie albo coś. Tak czy inaczej jutro jest planowana wyprawa. Wyprawa, nie będę ukrywał, że tam w to miejsce, gdzie jest namiot zostawiony, z misją jeszcze wyprawa, z misją, ale czy dojdzie do skutku, bo to jedna osoba nie lubi na motorkach jeździć, ja bym znowu chciał na motorku, bo dla, dlaczego? Dlatego, że wtedy mogę w koło pojeździć, nie wiem, no, czasami te proste życie jest nie takie proste, jakby się chciało. No ale dobra, takim słowa, słowem wstępu mówię, całe szczęście, że dzisiaj nie poszedłem, bo idzie do szpitala, to od razu trzydzieści poszło na trepy dla tych pielęgniarek, czy tam pielęgniarzy. No dobra, ale jak coś trzeba będzie, tak mówię, te nery mi trochę przeszły, aczkolwiek jadę na przeciwbólowych tabletkach. Mam tutaj, gdzieś mogę pokazać, nie wiem, czy to mogę pokazać, to zaraz YouTubek może. Nie, właśnie mam, o. Ibuprif, ibuprofonek, fen, fenek, no, <laughs> jakoś takoś, no.
Także no boli mnie coś w, w gnatach, w plecach i to ma tak mocno. I jakieś takie mam też, no jak wczoraj, to, czyli dzisiaj obejrzycie ten film, że złe samopoczucie. I gdzieś wygooglowałem też, że gdzieś tam jak, jakieś kultury bakteryjne czy coś. Ja już nie chcę nawet myśleć, bo nawet nie będę sugerował lekarzowi. Nie? Paracetamol niech daje i podziękuję i już. No dobra. Syna pojechała coś zjeść z tak zwaną sister, czyli byłą sąsiadką. Zbieramy się, jedziemy. Faworek dzisiaj też bida, już skończył. A jest która, dziewiąta? No bo bida, bo jakieś święto wszyscy wyjeżdżają stąd. I ja zamierzam jutro i pojutrze też mieć zamknięte. Dzisiaj się to święto zaczęło. I nawet na Facebooku możecie sobie sprawdzić, jak to tam <laughs> nie, nie wierzy. Są, się ogłaszają, że czternasty, piętnasty, szesnasty my jesteśmy otwarci, nie? Bo to takie niespotykane. Ja będę dzisiaj otwarty. E, muszę też się przyznać, ale monolog długi zapykałem. No rozgadałem się z powrotem. Ja muszę się przyznać, że ostatnie dwa poniedziałki bez znaku ostrzegawczego, czyli nic nie daję na, na posty, ale też jestem, siedzę, ale patrzę, czy ktoś przyjdzie, nikt nie przychodzi w poniedziałki, więc planuję wyłączyć je z katalogu odwiedzin. No co, za trzy, za trzy dni ktoś do mnie przyjeżdża, więc jak wyjadę, to tylko jutro i wracam i już. No i, i tak, no trzeba się dostosować do sytuacji, no niestety, no. Siedzieć tylko po to, żeby nic, nic z tego nie było, a, a koszta rosną, no bo to, e, no bo to i chodzą lodówki, i, i gaz i tak dalej, no niestety, nie. Także zobaczymy. Zobaczymy, to już lepiej się wtedy przejechać. No teraz no nie chcę jakoś też, no ale gdzieś, gdzieś pojeździmy, gdzieś pojeździmy. Teraz następny tydzień czy dwa mam takie dość obłożone intensywnie z gośćmi na pokoje, z czego bardzo się cieszę i, i, i witam i nie mogę się doczekać. Ale potem mam taką okienko, mam takie miesięczne, przynajmniej nikt się nie zapowiedział, więc, więc myślę, że zaczniemy gdzieś ruszać się częściej. No. Czyli ten poniedziałek i wtorek chyba zostanie. Mnie to trochę boli, bo nie chciałbym, wolałbym, wolałbym nie, ale no trzeba się dostosować, nie? Trzeba się dostosować, jeżeli jest jak jest, to, to co zrobić? Dobra, kończę, bo nie skończę. To jest pito pito z sąsiadką.
Gdzie? No mi China, you China. No. Dobra, gdzie idzie?
នេះចាច់ចាច់ចាច់ចាច់ចាច់មកចាច់ចាច់ចាច់
Yeah, you and China. Gdzie idzie? Where are you going? No ja wiem, ale where? No to się dowiedziałem. No ale dobra, przymyła. Mój motorek, trzeba do, zawieźć go do tego. Ale też musi poczekać jeszcze dwa dni. Do mechaniora tutaj. Bo jak już wspomniałem, kiedyś pożyczyłem na parę dni. Nie mogę przy Sinie mówić. Do tej pory się motorek nie może otrząsnąć z tego wszystkiego. No ale dobra, tam niech tylko zmniejszę te obroty czy coś i, i będzie dobrze. A i hamulec jeszcze niech zrobi. Hamulec to tam sam sobie podkręci czy odkręci. O. Już mnie zarazi. Przyjechał, przyszła zarazić mnie tutaj. Dobra, idę składać dalej. Zmiel, mieli się teraz. Dzisiejszy, więc wracamy na tory. Pozdrawiam.
But actually, like, mm mm, actually.
Dobra, tam dobra. Nie, bo chciałem powiedzieć, że Sina znowu była u pani Wietnamki. Wziąć tą samą zupkę. Dlaczego? Dlatego, że w tych granicach cenowych, <laughs> czy tam w tych, w tych widełkach cenowych, to jest naprawdę dobrze zrobiona zupa, nie? Ja tam jadłem parę razy i nie narzekam. I nie narzekałem. A na przykład naprzeciwko Pola Pizza, tam co robią?
So we, so we go Vietnam.
The where is the Pola Pizza on the corner?
So we go Vietnam.
Yeah, if you like to, I would like to go.
Yeah, but not with the bus.
No, with the motorbike.
Okay.
I need to save a little bit money and then we go. Yeah, how you go? Free? No, także pani, pani mama tamta robi tą zupkę. A my <laughs> jeszcze... She only make one soup, yeah? That's it. No, bo ja ostatnio tam mówię, ale ja bym chciał inną spróbować, nie ma innych. No może to i też dobrze, nie? W sumie ja mógłbym zrobić kiełbę tylko albo coś tam i już. O. Ale widzę, że dzisiaj nie ma kuleczek. Where is the, the, the?
She not give for me.
No właśnie, czyli nie ta sama.
Hmm.
Why she don't give you?
She give me more.
No go there.
Look.
Chili, put everything.
Sure, yeah.
No, także jemy tam. A ci naprzeciwko Pola Pizza?
Give me your phone.
Niestety.
For year I eat with the the
Yeah, and the mama, pani mama, very small shop. No oczywiście już wcześniej, ileś tam odcinków wcześniej pokazałem, że ona tam wynajmuje. No teraz trochę więcej niż rok. Ale chata jest do kompletnego remontu. Także ma, pani mama zupki robi dobrze, tylko tam z innymi rzeczami kłopot. No dobra.
Open.
Co? A jeszcze wiatrak otworzyć. Jezu, to ja jestem chory. Czy tam byłem? O, jeszcze telefon oddać, dobra. Sina, buy the chicken for the cats.
No, no.
<laughs>
You know why? No.
Yeah.
I eat only two dollar fifty, right?
Yeah.
She eat five dollar one time.
No dobra, ale na trzech, for three.
It's three. Sometimes only one.
<laughs> Sina pilnuje tutaj budżetu. Dobra,
I only spend one one day ten thousand. She spend one day.
one nie chcą tego, tego suchego, nie chcą tam ruszać, no. O. But they don't wanna eat this the, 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 the dry food.
They eat. They hungry. Too much they eat.
No, chyba, że tak. Dobra, nie wtrącam się. Tired?
Oh, I help you.
<laughs> Nie, ja zmieniam całą politykę tutaj. Biznesplan układam nowy. Na drugi taki siatkę.
Holiday. Huh?
Holiday. No teraz tak, wszyscy mają.
One week.
Nie, gdzie one week. Chodź, zrobię jajecznicę sobie, że nakręcisz.
That one. What hot? Where we go?
Rzucam się na głęboką wodę, bo tu wiadomo, jajecznica jest y, dość tutaj ekskluzywnym towarem.
Oh, you China. Where you China?
O, jest. Chodź tutaj.
What? Oh.
A zresztą psikaj tam.
Marai Hutch. Marai.
Także, ale się rzucę, zobaczymy. Chodź, syna, nakręcisz, bo jestem głodny.
Where we go?
Nigdzie nie idziemy, I'm cooking now. Chodź.
Dzień dobry.
Dzień dobry, ja tu oczywiście resztki zjadam.
What are you making?
Something from me.
Oi, oi.
You eat the soup already.
I want to show you something. Come.
Go.
Come.
What?
<laughs>
O. <laughs>
Oh, sleep. Sleep.
No dobra, nie wiem. Się pobuja trochę.
<laughs> Too much crazy, so put here.
Can you give me... Oh, okay, take this.
Để chờ nè. <laughs> I no.
No jak, jak zwykle, zobaczcie, jaka jest stara cebula. Dzisiaj, no dzisiaj niby otwarte, ale jutro będzie zamknięte. Bo wyjeżdżamy, no przynajmniej jest taki plan. We going tomorrow, right?
Yeah.
Sure.
Yeah.
Or not sure?
Sure. With the brother.
No to... Yeah.
With the car.
Yeah. No to zjem, co mam zjeść już. No. Czekajcie, bo źle tutaj zaplanowałem rzeczy. Myślę, zrobimy. O.
Pretty soon we need to make the house for chicken. Huh?
You mean you mama house?
Yeah.
Dopiero co się narobiłem przy płocie, więc może poczekamy chwilę.
We make the chicken. Tak?
A, trochę pieprzu. To będzie moje śniadanie takie. Dobrze. I trochę soli, ale to mam prywatną rezerwę. Kłodawska. Kto tam chodzi?
That's good in the bye. Oh.
Bye bye. Now.
I see this you you take every time the outside, then later you put in the fridge today.
Bo potem się najem czegoś innego, już nie, nie chce mi się jeść, nie? Nie every time, two times.
No, three times.
Today and before time.
No, three three times.
Nie, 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 dwa razy.
Yeah. You say take out Sina, then later keep back. <laughs>
<laughs> No to prawda, gdzieś tam coś złapię, jakiegoś faworków nie jem, ale coś tam złapię i, i wkładam z powrotem, nie? No ale to, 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 tak już jest.
Oh.
Nie wiem, z ilu? You gonna eat? No.
No.
Czyli... A, z tą skorupkę się używa do wyciągania skorupek, no. Najłatwiej. Palcem w życiu się nie złapie. No może się złapie, ale... Ale będzie to trwało trochę. Okej, thank you. Nie ukrywam, że masło jest bardzo dobre i zdrowe. Francuskie.
That's it.
What do you mean that's it? I think that's enough.
Okay.
I teraz wam pokażę wszystkim widzom drogim.
Tak.
Dobra, dziękuję. Również dziękuję.
Jako taki porządek, żeby był. Ok. Jedziemy. Ogień. Nie dodaję soli. I don't give salt. You know why? Because I make a four eggs. Maybe I eat all, maybe not. And uh, if not, I give the cats because you don't wanna buy the chicken for them.
Yeah.
<laughs> One też jajeczko, ale na masełku to jeszcze bardziej lubią. I już. Pieprzu sobie najem się. Dobra, rozpuszczamy masło. A, w międzyczasie jeszcze można pokroić bagietę. Dobra, myślę, że tyle, bo nie wiem w sumie, czy dam radę pociągnąć więcej. No oczywiście teraz tak dałem trochę większy płomień. Odrobinę zmniejszam. Dlaczego? Dlatego, że to nie będzie taka jajecznica, jak wszyscy pokazują, tylko będzie taka, jak nie wszyscy pokazują. Ktoś mi pokazał, jak to robić tak zwane scrambled eggs. No to pokażę. Ja wiem, wydaje się dużo masła, a pamiętajcie, masło z mleka krowie zdrowie. Znaczy zdrowe. Okej. Okej. Zaraz zobaczycie, że tego nie będzie widać, a będzie przepyszne i starczy na pół dnia jedzenia. No robię z czterech. Cały sekret, no teraz wypadałoby dodać soli, ale to jest cały sekret. Szybko wymieszać.
I know how to make it.
You have to be quick, quick. You know what I mean?
Yeah, I know how to make it.
Quick, quick. Żeby masło się połączyło z jajem, molekuły masła z molekułami jaja. I trzeba wiedzieć, kiedy wyłączyć. I wyłączymy dosłownie za chwilkę i już. Już trzeba wyłączyć. O. Okej. Okej.
Oh, bye.
I to wszystko. Bye bye. Thank you. No to już chyba zakończenie dzisiejszego odcinka. Co?
Co?
Koniec?
Tak.
Tak?
Let's go.
<laughs> Jedziemy jeszcze, bo Asina jeszcze mówi tak, ale ubierz się ładnie. Ja mówię jak? Jak mam pięć koszul w, w, tych samych, no. Czyli w którą? W trzecią czy w, czy w, w czwartą? No. Jezu. No dobra, jedziemy.
Hello, Kri. Dzień dobry.
Witam, witam. Jest jedna wybrała znowu najlepszy dzień na, na wycieczkę do miasta, czyli święto. Yy, wszystko zablokowane, co tylko się da. Yy, oczywiście turyści przeszkadzają, ile tylko można. Koniec świata. Jak nie deszcze, to wycieczki w święta w życiu. Sina, I never go with you to the... You choose the wrong time.
Yeah.
Or rain, or the holiday, or something.
Yeah.
A jeszcze Sina mówi, no już powiedziałem to wcześniej, ale teraz powiem przy Sinie. Sina, you asked me to make the nice shirt and this, eh?
Yeah, but
But I, I've got five. I've got five. Same.
dobra, wait, bye.
O, jest, Matt. Dzień dobry.
Dzień dobry.
A godo, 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 godo.
Mm.
<laughs> Dzień dobry.
Please.
Dobra, już tam.
No. Dzień dobry. Bon om tu. Cześć. អត់អីខ្ញុំថតវីដេអូដែរអូយមកនេះ
Palmowy Krzychu, kamera w dłoni, życie w Kambodży w swoich filmach goni. Z uśmiechem na twarzy, krok po kroku pokazuje świat, bez pośpiechu w amoku.